Yo, dzisiaj jestem z Augustem i wbijamy na Trap House dzisiaj.
Yo, siemano.
Dobra, zobaczmy, co tam robi xayren.
Oj.
Uuu, xayren już gotuje, xayren gotuje.
Siemano, xayren.
Siemano, siemano, witam. Witam, witam.
Siemano, siemano. Jak tam nagrywki? Dobrze?
No wszystko idzie, wszystko idzie, tak.
Kurde.
Wszystko się tutaj gotuje.
Jest dobrze, jest dobrze.
Tutaj
Jest eszkregiga, nie?
jest dużo sprzętu. Można się zająć wszystkim teraz.
Ja.
No, opowiedz, jak wygląda życie w STD.
No to oprowadzę was szybko, dawajcie, chodźcie, chodźcie. Tu jest mikro studio. No kurna, jest zrobione elegancko. Rodzik. Tutaj jest piękna, piękna szafeczka. No i tutaj nawijamy coś, nie? Idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj jest BandLab odpalony. Dzisiaj na BandLabie robimy. Tu jest teaser nowej nuteczki. No i co? Lecimy, nie?
Gasi ci światło na nieciasty tank top. Kurwa mać. Boli mnie głowa od pierdolenia, żebym się już poddał. Jak będę chciał, to będę królem Anglii. Oni pokazują siebie jak
Tutaj jest gdzieś usiąść?
No tam masz krzesło.
O kurde, sorry. Słuchajcie, chciałem usiąść. No widać te krzesło, kurna, no rozwalone jest. No co się no to nie? A co?
No Antek mi krzesło właśnie. No i teraz będzie płacił, teraz będzie płacił, teraz pensja rapera.
Ale co ty, chłopie? Cię STD?
Ty.
Ty, chodź się widać.
O, Antek krzesło, ja to wszystko kamerowałem, nie wiem, co się... Będzie płacił chłopaki tyle. Z STD to się zarabia.
Na tych słuchawkach właśnie grywamy, to jest kurna Dragon Beef. Chodzą jak złoto. Teraz będę właśnie duchy nagrywał do swojej tutaj zwrotki. No i co, puszczaj to. Słuchajcie, nuta w postprodukcji. Pokażę wam lekki ten, moją zwrotkę. Tylko sobie tutaj zmiksujemy. Dobra.
Teaser, teaser.
Dobra, G, patrzcie.
Mam większe ambicje, kroki jak Ganci, nie jestem wściekły, ja spokojny chłopak, rozpierdolę scenę, desie epoka, to moja epoka.
Bezdomność to jedno, druga to wieś. Siedzę na chemii, omawiam arkana alchemię. Nie wiem, czy tego chcę, wiem, czego chce suka. Ona chce cash, nie dam jej tego, nie dam jej nie. Gonię po siano, nie dupy, tylko tego chcę. Tylko tego chcę, okej. Oskar, powiedz nam, jak powstał STD w ogóle, ta cała historia.
Ogólnie STD Label powstało tak, że coś tam wszyscy kminiliśmy z muzyką, a że jesteśmy kolegami już od x lat, to
No 8, 8.
złapaliśmy wszyscy jakiś vibe. Powstało tak STD Label, założyliśmy swoją własną wytwórnię.
Ty, masz kepa jakiegoś?
Ej, zostaw mnie.
Masz zapalniczkę? Muszę zajarać.
Dobrze, a czym jest nazwa STD?
STD, generalnie ja wymyśliłem tą nazwę, muszę sobie przypisać to chyba osiągnięcie. STD to znaczy Strong Till Death, czyli mocni aż do śmierci, bo oczywiście rozłączy nas tylko śmierć albo jakaś... Dziękuję.
Ty Oskar, wiesz co? To będzie trzeba jeszcze raz nawinąć.
Okej. No dobra, dobra.
Musisz w przejściu nie stać, przepraszam.
Killer. Życie to film, ja robię trailer. Ona chce ze mną tylko numer. W filmie jest wyłącznie jedną ze scen. Wołali na ciebie księżniczka z Disney, teraz wołają blachara XXL.
Dobra, sprawdzamy teraz wers Xayrena.
Gonię po ścianie, nie dupy, tylko tego chcę. Tylko tego chcę, okej. Optymalizuję system, optymalizuję system.
Okej, okej.
Stare oprogramowanie, moje wersy są tak czyste. BPM głowie nakurwiają mi. Zabierz głosy z mojej głowy, ale zostaw wersy. Jestem dobry w tym, jestem z dnia na dzień lepszy. Chciałeś mnie zobaczyć w akcji, ale odpalam tryb. Brak trakcji, nie dogonicie mnie w tym.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, lecimy dalej, to wywalimy. Słuchajcie, tutaj jest sprzęcik, sikor z rapów, patrzcie.
Uuu.
Się nie przelewa, chłopaki. Tutaj jakaś rura. Co to
Jo, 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 tutaj szymurai, dzisiaj skakujemy do basenu pełnego kulek. Jeżeli się ktoś, to będzie dziura w podłodze. Uuu, lecimy z tym!
Jestem dobry w tym, jestem z dnia na dzień lepszy.
Chyba brokat się kręci.
Myśleliśmy zobaczyć w akcji, ale odpalam tryb.
To jest chyba z Egiptu jakiegoś. Usiądziesz na to?
No, luz. Nie wiem, jaki sens ma ten. Przestaniesz mnie nagrywać, jak piję wodę?
Tak jest, tak jest.
Jej.
Halo, halo, tu Londyn, ona blondi, ja blondyn.
No, blondyn, blondyn,
A powiedz, kochanie, czy masz mnie w planie?
No, droga do Żabki jest.
Droga do Żabki.
Co mogę powiedzieć? No, nie wiem, co mogę powiedzieć, ale no. Droga do Żabki, część druga. Generalnie idziemy przez jakieś pole, August nas wziął. Jest tu tak ślisko.
Moje.
Kurwa mać. No. Jest tu tak ślisko, że to chuj. No co mogę powiedzieć? Powodzi się. Właśnie czekamy na prywatnego szofera, który ma tu podjechać swoim wozem zaraz za 7 milionów.
Oh yeah.
No.
Tonight, a family is grieving after a deadly shooting in South Memphis. Dozens of
Jabak Curry.
Jesteśmy już przy Żabce. Co? Wchodzimy do Żabki. Zapraszam. Welcome, Golden. Nie będę gangsterem, nie będę pił żadnych energetyków. Więc weźmiemy sobie, kurczę, dziczka. Dziczka. A nie, bo oni nas nie reklamują. Nie, nie mamy sponsora. To weźmiemy jakiś napój fajny.
Napój.
No. O Jezu, takie pieniądze wydałaś na takie rzeczy. Weź, żeby nie było widać, bo nas nie No.
A, dobra, sorry, sorry.
Słuchajcie, no ja zapłacę kartą, jeszcze sobie włączę, żeby było słychać, że mam iPhone'a.
Jeśli płacisz kartą, zapraszamy do kasy samoobsługowej.
Dzięki.
Tu biorę sok pomarańczowy, nie jakiś kurna Energole. Caprio.
Jiggle, jiggle.
Jiggle, jiggle, bell.
Ty, ale co ty mówisz? Nie mamy współpracy.
A. Sok biorę, przepraszam.
Pokornie.
A, czekaj, nie odkładam, idziemy.
Pokornie przepraszam.
A, dobra, sorry.
Słuchajcie, te iPhony to są przeprogramowane. To jest kurna dobry telefon. Ciach, sobie odkładasz.
No telefon.
Albo Maxoma, Maxom.
Maxą?
Z SOS mogę kliknąć. O
Mango? Musztarda? 6, 7!
Przy okazji, jak jesteśmy w sklepie, to sobie sprzęt ogarniemy. Słuchawki dla Xayrena. Esperanza, chyba dobra marka. Halo? Ja na lot na 8. Halo?
Dzisiaj widzowie kupuję strój strażaka, bo chcę być jak on, chcę być jak on. Wspieramy WOŚP, wspieramy takie osoby właśnie wspieramy. Takie osoby. Tak, tak.
No, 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 no. Jak zrobić dookoła świata? Część pierwsza.
Okej.
A, prawie, prawie.
Jak zrobić dookoła świata? Część 308.
Debilu.
Jak zrobić dookoła świata? Część 69.
Co we mnie kopiesz, debilu?
O kurde.
O kurde, chyba nie przejdzie.
No szalancko, ty.
Witam, witam. Z tej strony ja, z tej strony August i żegnamy się pięknie, kłaniamy się nisko.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Yo, yo.